Cześć kochani, witamy w drugiej części brylantów.
Witajcie! Druga część, tak jest.
Łapki, łapki trzymamy za was kciuki tak bardzo mocno, mocno.
<laughs> Ja będę trochę mniej trzymał, bo będę drapać musiał.
<laughs> Ale ja będę trzymała.
<laughs> Ale nie, trzymamy, trzymamy oczywiście, kochani. Zostały nam drapeczki z numerami 1, 3, 5, 6 i 7. Jedyneczka należy do zdrapki Moni, pozdrawiamy. Trójeczka i szósteczka Mati drapie.
I szósteczka Mati drapie.
Piąteczka Marika oraz siódemka Mari Mari.
Piątka Marika. Mari Mari.
A więc dobra, przechodzimy do formalności. Drapu, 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 mieszu, mieszu, mieszu.
Jeden, jeden tylko weź.
Co my tu wymiesz... 1, 1. Co my tutaj, słuchajcie, piąteczka, czyli Marika.
No. Marika, dziękujemy za maila, za miłe słowa, za udział.
Dzięki. Proszę, tym na razie żonka pomoże. Tym pomoże żonka. Poczekajcie, przybliżymy. Przybliżymy. Żonusia, daj mi drapaczka, bo mi drapaczka podwędziłaś.
A, przepraszam, ojej. No to z tego.
I co? Jedziemy z piąteczką dla Mariki, kochanie.
Tak jest.
Kochani. Szukamy, szukamy dalej tych brylantów naszych.
Trzymamy za ciebie kciuki.
Tak jest, Mariczka. Pozdrawiamy jeszcze raz cieplutko, kochana. No, maniunia, maniunia. Worek perła. Kluczyk. Różyczka. Czekoladka. Zobaczcie, i świnka.
Nie ma.
Jeszcze nie ma. Gdzie tu, gdzie tu?
Uuu.
Tutaj dzwonuś i prezent.
Prezent.
Na razie pojedynczo wszystko, pojedynczo. Jeszcze żadnej parki tu nie mamy. Perfumki safe. Czekoladka i kolczyk. Róża.
Garnek.
Garnek.
Trzymamy kciuki.
Mariczka. Może coś być. Dopiero była jedna wygrana. W pierwszym odcinku Paweł, 60 zł.
Tak, Pawełek trafił. Super, gratulujemy.
Superancko. Czekajcie, tu aż zegarek Tron. Gra 11. Chodźmy, zobaczmy, co w grze 11. No dalej, nic dalej. Nie ma nawet pary. Zobaczcie. Kuferek.
Do tej pory no nie było. Zobacz, tyle gier.
No, pierścień. Zobacz, trzynastka.
Może będzie szczęśliwa dla ciebie?
Aj, zegarek i garniec.
Ale jeszcze zobacz, ile gier.
Poczekajcie, podjadę kamerką trochę wyżej. Dobra, do 14 gry. O,
O, Myślałam, że będzie powtórka.
Paweł miał brylanty w pierwszym odcinku i razy dwa była wygrana. U Mariki na razie pusto, nawet na razie pary nie ma.
Ale trzymamy kciuki. Ale patrz, nawet.
Żonusia trzyma kciuki. No, są naszyjniki, kochani.
O, jest szansa, jest. Jest.
Są naszyjniki, ale sztabka złota nam się tu zapodziała.
Aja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 j.
Ajajaj. No jeszcze nic, jeszcze nic straconego. Aj, po co trzeci?
A po co ten trzeci?
<laughs> Jeszcze nic straconego.
Mhm.
Przypomnijmy, a czy w sumie nie przypomnijmy, tylko powiedzmy, że zdrapka, a czy zdrapka, paczka kupiona była u pana Jacka.
Tak.
Zobaczymy, co pan Jacek. Pozdrawiamy serdecznie pana Jacka. Na razie zobaczymy, co ta paczunia tutaj zawiera, kochani.
Ajajaj, jak...
No, Marika,
No co ty, trzymaj te kciuki jakoś, bo ja trzymam.
gdzie te trzy symbole dla ciebie?
<clears throat>
Zobaczcie, już 23 gra za nami.
I dopiero raz były dwa symbole, które się powtórzyły, nie?
Wiesz, one może się powtórzyły, bo wiecie, nie drapiemy, no ale my chcemy trzy symbole przecież, kochani.
Z tej strony, no. Tak.
Nie mamy aż tyle też czasu, żeby teraz kręcić takie długośne odcinki. To na live'ie to moglibyśmy się tu bawić, ale chcemy, żeby to tak fajnie wyglądało, więc w miarę sprytnie to poszło, tak? No, kochanie, Mariczka, dzwonuś, dzwonuś i...
Trzymam kciuki cały czas. Jeszcze jest bo... O.
No i tron, zobaczcie, tron z tej strony nam się trzeci zapodział. Kapeluszki, może dla ciebie kapeluszki? No nie.
No nie.
I ostatnia szansa z gier.
Szminka.
Oj, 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 Mariczko, tylko bonus, tylko bonus, Mariczko.
Bonus jeszcze.
Szukamy kwoty. Księżyc, Mariczko.
Księżyc. Oj, oj, oj.
No przykro nam bardzo, przykro nam bardzo.
Pusty, kontrolny.
Poszukajmy kontrolnych D, R i S. Mariczka, dzięki za wspólną grę, wspólne drapanie z nami.
Słuchajcie, zostały 4 zdrapy, a jedna wygrana dopiero.
Zostały 4. Gdzie jest nasz pucharek?
Czyżby ta paczka była jakaś taka, nie wiem jaka.
Ja nie wiem. No, według mnie teraz naprawdę, no to już wygrane tak, tak.
Trójeczka. Mati, Mateusz nas, Mati Drapie, zapraszamy do niego na kanał.
Brawo, Mati Drapie.
Tak jak mówiłam.
Na zostawienie łapek, subików.
Tak, tak, on jest super.
Jeżeli go nie oglądacie, zapraszamy.
Super jest Mati.
I zdrapunia dla Matiego teraz. Trójeczka. No Mati, doczekałeś się.
No, trzymamy.
Masz tutaj dwie zdrapki, słuchaj.
<laughs>
<laughs> Doczekałeś się, Mati. Super, jedziemy.
No, trzymamy kciuki.
Trzymamy kciuki i jedziemy, kochani. Nie przedłużamy. Kuferek, świnka.
Mati czekał na to, słuchajcie, cały... O, Mati.
Oj, czuję to.
Mati. I ojejku, no już taki symbol, wiesz.
Ojej, jej, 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 jej.
Ajajaj, myślałem, że już krzyknę do góry jest. Ale to może za chwilę.
Oj.
Kolczyk, złoto.
Trzymamy kciuki.
Powiem wam, że ten drugi odcinek trochę lżej, bo ten pierwszy to aż ze stresu, to cały czerwony.
Zestresowany. No to emocje. No teraz też widzę, że troszeczkę tak.
Słuchajcie,
No trzymamy za was kciuki bardzo mocno.
ale ten pierwszy odcinek to naprawdę go przeżyłem ostro. Świnka, Mati, drapiemy dla ciebie teraz.
Tak.
Te nasze brylanciki. No na razie zobaczcie, gra numer 9.
No to jest w ogóle niemożliwe wręcz.
Gdzie ta? No, musi, musi, kochani, coś tu być.
Musi coś być.
No nie mówcie nam, że taką...
Że na całą paczkę 60 zł, bo to jest niemożliwe.
No gdzie? Niemożliwe. A, szminka, zegarek. No zbliżamy się tutaj do lewej strony, do zakończenia. Trzynastka, czy trzynastka może się... No trzynastka nie chce się dzisiaj ukazać szczęśliwa. Czekajcie, podjedziemy kamerką.
Ajajajajaj.
O, tu. Tak. No i próbujemy od 14. O, Mati.
O, coś.
Mati. No nie wierzę, tron. Ajajajajaj. Jedziemy dalej dla Mateusza. Jedziemy dalej. Piętnastka nic.
Trzymam kciuki.
Save. Czekoladka.
Ojejku.
Świnka. Naszyjnik.
Ja się tak stresuję.
No nie, słuchajcie, to jest taka trochę no, odpowiedzialność tutaj, no. No, staramy się naprawdę, żeby było fajnie dla was przede wszystkim. Bo my to tam wiecie, my się cieszymy, że w ogóle ktoś chciał wziąć udział, tak? Że były zgłoszenia, no.
Tak.
Przecież właśnie Mati i Mari Mari to pręciutko, szybciutko pierwsi się zgłaszali, także wielkie buziaki, trzymamy kciuki za was, wy byliście pierwsi.
<clears throat> Trzymamy mocno kciuki, tak. Mateusz, trzymaj kciuki, trzymaj.
<laughs> Róża zegarek, kochani, róża zegarek. Zobaczmy 22, portfelik.
Portfel.
Może ten twój portfel będzie pełny? No jeszcze nie teraz. Poczekaj, Mati. Róża, korona, trofeum.
Korona. A może trzy korony pierdyknie?
O!
O! Dobra, dawaj, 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 dawaj.
No. Aj, zegarek, no który to już raz nas tutaj korci, ta zdrapunia.
Trzeci.
Prezent. Prezent, dobra, dalej. Pierścioneczek, perła.
No nie wierzę.
Kolczyki, poczekaj no. U Pawła była w 20, zobacz, 8.
Ojej. Wiem, ósmej.
Może też powtórzymy, co?
No.
Powtórzymy? No w 28 nie. Mati.
Mateusz. O, podoba mi się, tak.
O, może w 29. <gasps> Mati.
O!
Ja cię razy dwa, razy dwa.
O, razy dwa.
Życzymy razy dwa.
Jest Mati!
Jest! Mateusz, brawo!
Brawo! Zobaczcie, drugi raz w tej paczce. Brylanciki razy dwa.
Brylanciki, super, gratulujemy!
Super, Mati. Brawo, zdrapmy jeszcze 30. No tutaj nic.
Dobra, nie ma, bonus.
Bonus zobaczmy, Mati.
Sprawdzamy.
Gwiazdka. No jesteś na razie gwiazdką tego odcinka.
Gwiazdeczka dla ciebie, bo ty jesteś gwiazdeczką. Tak.
<laughs> Razy dwa. Jedziemy wygraną.
60 zł.
60 zł, kochani.
Super.
Super, Mati wygrywa 6 dyszek.
Czyli 3 eski.
Szukamy 3 esek. Gdzie te... O, tu. Zobaczcie, pięknie. 3 razy S. Mati wygrywa 6 dyszek. Brylanty razy 2 się liczą. Super, Mati.
Tak jest.
Zapisujemy. Okej. Gdzie jest puchar?
Elegancko.
Puchar, puchar. Drapmy, drapmy, drapmy tutaj kolejną zdrapunię.
No. Drapmy.
Jeden los, jeden los. Zostaną nam dwa.
Tak.
Kochani, kto nam tutaj jeszcze teraz wyskoczy? Siódemeczka.
7.
Mari Mari.
Mari, tak.
Super, Mari Mari.
Kanał zdrapkowy. Zapraszamy do niej. Mieliśmy z nią piękną wymiankę.
Super wymianeczkę, gorąco pozdrawiamy.
Bardzo fajne wspomnienia. Dużo było emocji.
Poczekaj, dałaś mi jedynkę. Misia, widzisz? Ale by było.
Cicho.
Ale by było.
Cicho. Dobrze, że panujesz nad sytuacją.
Dobrze, że panuję nad sytuacją. Mari Mari.
Ojejku.
Jest twój numerek, ale by było.
Bo ja się tak... Ale wiesz co, bo ja się tak zamyśliłam o niej.
Ale mówiłem wam, ale nie mówiłem wam, kochani, nie mówiłem wam, tylko mówiłem żonce.
Tak fajna dziewczyna.
Mówię, wiesz, że jakby była lipa, jakbyśmy zdrapali coś takiego, że nie wiem, drapiemy czwórkę, a tak naprawdę piątkę, nie?
No, wykrakałeś.
I zobacz, by było, ale pilnowałem żonusi.
Widzisz, jak ściągnąłeś?
A teraz Mari Mari, dla niej zdrapunia, kochani. Zapraszamy na jej kanał.
Tak jest. I trzymamy teraz mocno subiki, łapki.
Zostawcie jej buziaczki, tak, serduszka, wszystko co tam możecie, kochani. Zdrapunia dla Mari Mari jedzie teraz. Siódemeczka.
Ojejku.
No, szukamy kolejnej wygranej, kochani, w brylantach.
Trzymamy kciuki mocno, mocniutko. Oczywiście wygrane przelewamy pieniążki Wam z powrotem na Wasze konta.
Przelewamy z powrotem na wasze konta.
Mailem będziemy się z Wami kontaktować.
Tak jest.
Co i jak i robimy przelew.
I wiadomo, wygrana jest wasza.
Tak jest.
O to tu chodziło. Wygrane, ten co kto kupował, to wiadomo.
Wygrana i wygrana wraca.
Wygrywa, wygrana wraca do was, kochani,
Tak.
więc życzymy wszystkim dalej.
Trzymamy kciuki, no drap.
Ostatnie trzy zdrapki. Teraz Mari Mari. Jedziemy.
O, jest, jest.
Jest. I oj, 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 Mari, zobacz, tron.
O, mało brakowało już.
Malutko brakowało, tron był.
Trzymam kciuki, trzymam.
Trzymamy, Mari, kciuki, żebyś tu miała super zdrapunię tak samo.
Ale to wiesz, nie wszystko stracone jest.
Okej. Nie wszystko?
Jeszcze cała druga strona.
Pewnie. Zobaczcie, na razie pod sam koniec były te wygrane, więc kochani, emocje gdzieś pod koniec zdrapek na razie.
Tak.
Na razie u Pawła i u Matiego. Super.
Teraz zobaczymy, co tu zdrapunia przyniesie z numerem 007.
Bond twój, tak? Twój ulubiony Bond.
Tak zwany mój bond. Proszę bardzo, kapeluszki mamy.
O!
I ojej, torebeczka, kochani, w 17 torebeczka.
I?
Szukamy, kochani, dalej.
Ajaj. Korona?
Korona klucz.
Korona to ja lubię koronę, bo razy 5.
Bransoletka tron. Dzwonuś podkowa.
Jeszcze 10 gier, nic straconego.
Dobra, jeszcze, tak, to nie koniec. Ta zdrapunia nie powiedziała ostatniego słowa. Bransoletka złoto, prezent, kochani, i perły. Perły tron.
No.
No staramy się, kochani, staramy się. Garnek. Mam nadzieję, że nie pokazuję, nie drapię tak za małych tych, że dobrze to widać. Ale poza tym są, wiecie o co chodzi, są kontrolne, więc tu nic nie umknie. Nic nie umknie. A, czekoladka. Aj, portfel.
Portfel.
Myślałem, że może 3 czekoladki wpadną.
No, ale teraz na koniec czasami się, wiesz, koronka.
Pierścioneczek, tron. No tutaj te ojejku, przepraszam.
Koronka, nie tron.
Te wygrane gdzieś tu pod koniec padały. Perfumki, szminka i 30, kochani.
Szminka.
Trzymamy kciuki za naszyjniki, żeby tu były.
Tak, mocno.
Oj, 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 3, no nie ma, nie ma w tej.
Ale bonus.
Ale bonus, a może bonus w bądziku by był 007?
Tak. Bonusika jeszcze nie mieliśmy.
Kochani, kochani, księżyc, no Mari, Mari, no tak nam bardzo przykro.
Aj. Trzymaliśmy kciuki. No, kontrolne.
Kontrolne oczywiście, przepraszam, że ja tutaj gdzieś się lekko zawiesiłem, ale no tak nam szkoda, no wszystkim życzymy oczywiście.
Tak, ale to się tak nie da, nie?
Ajajaj, zobaczcie, D, B oraz O w siódemeczce.
Wiemy, że... Słuchajcie. No.
Dwie ostatnie zdrapki. Zobaczcie, pucharek.
Losuj.
Nasz pucharek to już powoli pustoszeje.
Będzie zdrapki Moni i Mati drapie.
Zobaczmy. Jedynka.
Zdrapki Moni.
Zapraszamy zdrapkę z numerem 1. Kochani, od razu sprawdzamy.
Też kanał zdrapkowy, też do niej zapraszamy. Dawajcie subiki, lajki, oglądajcie.
No, no, no. Powpisałaś? Mari, Mari nie wpisałaś, że był tu.
I dobra już.
Żonka mi zamiast zdrapkę to w ogóle listę podała. <laughs>
<laughs> Bo ja jestem, wiesz.
Emocje, kochani, emocje.
Emocje.
Dobra, jest jedyneczka. Zdrapka z numerem 001.
No i trzymamy kciuki, Moniu.
Tak, Monia. Jedziemy. Twoją zdrapunię.
Jedziemy.
Jedziemy, szukamy, kochani.
Naszyjnik.
I torebka. Korona. O, proszę.
O, jaj, jaj, jaj.
Ajajajajaj, pierścionek nam się tutaj zaplątał. No czemu nie trzecia korona dla Moni?
Świnka perfumy.
Ale to jest dopiero trzecia gra, spokojnie.
Sporo jeszcze przed nami. Mam nadzieję, że sporo wygranych. Dajcie tutaj, kochani, naszym kochanym tutaj uczestnikom powygrywać w tych brylantach.
Tak. Na kolejne zdrapeczki. Czy tam na kawunie, czy na ciacho.
Prezenciki, tak. Czy na jakieś fajne odcineczki u was też.
Czy na wyjazd, jakieś parę tysięcy by mogli rzucić.
<laughs> O tak. Ale byłby super tutaj prezent od nas dla was.
Tak, elegancko, no.
Na takim drapingu. Prezent.
O, prezent.
Gdzie te Ale krzywiutko tutaj, zobaczcie, perły.
Zobacz. No, tak nami tak.
Safe. O!
O, Monia, trzymasz kciuki mocno.
Czy będą? No zobaczcie, torba. No wiecie co? Znowu się nie chcą w trójki łączyć.
Połącz.
Nie chcą, pewnie, pewnie. Wierzymy, że się połączą, kochani. Brylanty.
Oj, Monia, czyżby?
<gasps> Czyżby? Monia? Chwila prawdy. No nie, bransoletka. Już myślałem, że będzie znowu razy dwa.
No.
Ojejku. Dawajcie, dawajcie, kochany Lotto, dajcie nam tutaj, naszym kochanym tutaj widzom, uczestnikom fajne wygrane.
Tak.
Kuferek i woreczek. Dobra, jedziemy na prawo, na prawo teraz, kochani. Troszkę kamerką tutaj pobujało.
Trzymamy kciuki.
Jedziemy. Garnek, okularki, perły, prezent, perła, prezent, kufer, perfumki,
Szminka.
szminka i podkowa.
Podkowa.
Dajcie, dajcie nam wygrane.
Safe.
Safe, świnka. Co jest, kochani? Dajemy, dajemy tutaj, no.
No właśnie.
Dzwonuś, lustereczko. Dobra.
Ale jeszcze i zobacz, spokojnie.
Zjedźmy, zobaczcie. Jeszcze jest kilka ładnych gier.
I bonus, i tak, dokładnie.
Tron, naszyjnik. No tutaj z drapki Moni fajnie by było, jakby też coś padło, no.
Kluczyk. No.
A nie.
Ajajajaj.
Zobaczcie, lustro, złoto, monetki, naszyjnik, tak jest.
Dobra. Ale to jest, wiesz, nie koniec. Spokojnie. Spokojnie.
Ostatnio tak pod koniec, pod koniec. Garnek, złoto, świnka, podkowa, no nie chce się połączyć nic tu nam dalej.
Złoto. Świnka. Podkowa. Monetka.
Z tronem, perfumki, trofeum.
Tron.
Jedziemy trzy ostatnie na dole, 28, różne, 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 różne.
Kapel.
Trofeum. No nie wierzę.
Ale jest jeszcze cicho, cicho, cicho. Będzie dobrze. Jest szansa.
Dajcie, dajcie coś tak samo.
O, o, no.
O! No ostatnia, aż mi ciepło się zrobiło.
Oj, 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 no nie wierzę. No zostaje nam Monia bonusik.
Bonusik. I wielkie serduszko dla ciebie.
I gwiazdka, Monia, no dzięki za udział, dzięki za...
Kontrolne, kochanie.
Tak jest, no kurka.
I zapraszamy na zdrapki Moni.
Tak nam zapraszamy, tak, na jej kanał, kochani.
Tak.
Zostawcie jej subiki, zostawcie jej piękne komentarze.
Lajki. Tak.
Gdzie jest ta trzecia, kochani?
Oj.
O, jest na samym dole S.
Wielkie serducho, Monia, ci przesyłamy.
S.
Na pocieszenie i pozdrawiamy cię cieplutko.
Piękne dzięki za zdrapeczkę twoją. I co? Ostatnia zdrapunia.
No ale już tak.
Ostatnia zdrapunia, kochani. Czekajcie, bo jest przybliżenie, to tak oddalę. Została nam piękna szósteczka. I na koniec Mati.
Mati. Mati. Twoja.
Mati, twoja szósteczka, zobacz. Twoja druga zdrapunia. U ciebie też jest sporo konkursików.
Ale słuchajcie,
Mati kupił dwie zdrapeczki.
tak, kupił, ale dwie zdrapki na 10 dopiero wygrane. To jest, ja nie wiem, co to jest.
No. Czyżby tu jeszcze coś było? No mam nadzieję, że słuchajcie, te zdrapki, coś tu jeszcze, ostatnia ta zdrapunia będzie miała, tak?
Musi być, bo to niemożliwe. Mati, trzymamy kciuki za ciebie.
Tak jest, jedziemy, Mati. Mati, twój odcinek, czy to będzie taki, kurczę, na bogato?
Musi być.
<laughs> Super by było, pewnie. Na razie, na razie. O!
O, lubimy. O!
O, Mati! Ojeju!
<laughs>
Ojeju! Ojejku, nie wierzę!
Ojeju. <laughs>
Ale emocje, naprawdę nie wiem jak tam u was, ale tutaj to jest...
Oj, oj, gorąco jest.
Chyba okno zaraz otworzymy, <laughs> jest gorąco, naprawdę. Ja nie wierzę.
Dobra.
Mati, jedziemy dalej, kochani.
Ale to jest dopiero gra piąta, spokojnie.
Kochani, jedziemy dalej z twoją zdrapeczką.
Tak.
Szminka, szminka, no proszę.
Szminka, szminka. No i trap to.
I... Ajajaj, trofeum, ale już zobaczcie, tu było z tej strony bliżej.
O jest.
Naszyjnik, kolczyk, dziewiąteczka teraz, gra numer 9, trofeum, trofeum.
Trofeum. Jest dobrze.
Ojej, znowu ta torba, tak jak w tych brylantach. Co ta torba się tu uparła? <laughs> Mati, Mati, trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki za super zdrapkę.
Tak jest.
Kochani, no musi coś tu jeszcze być. No nie wierzę, że...
O!
O! Ojeja, jeja, no ale zobacz ile tych szans, tak jak gdyby od tej strony, wiadomo, nie drapiemy wszystkich, ale tak kontrolnie się staramy tutaj, wiecie, od tej lewej do prawej.
Ja nie wierzę w to, co wy. No. No tak, ale normalnie. Co to się dzieje?
Na razie 14 nic, 15 też nie będzie. Okularki, szminka.
Torba.
Torba. Woreczek. Myślałem, że będą ze 3 torby na te wygrane dla Matiego. Ajajaj, może monetka, może monetka przyniesie szczęście.
O, o, o. O.
No nie wierzę, worek.
Ja cię nie.
Aj, blisko.
Korona, 3 korony dawaj.
Dawaj. Aj, nie dał, ale nie dał, nie zdrapał. Ajajaj, jedziemy dalej, kochani. Kibicujemy, kibicujemy.
Oczywiście.
Perfumki, zegarek.
Ja cały czas trzymam kciuki. Ty drapiesz, ja trzymam.
Dobrze, dzielimy się tutaj na obowiązkami prowadzących.
Tak jest.
<laughs> Okej, świnka tron, kochani, jeszcze, jeszcze.
Może chuchnij.
A co? Czemu mam nie chuchnąć? Chuchnę.
Wtedy pomogło to i teraz.
Na razie może tak, może tak, kochani. Później będą wszyscy pisali, czemu na naszych nie chuchałeś.
O Jezu.
<laughs>
<laughs> O.
O, Mati.
Jest!
Jest! Mati, brawo! No nie wierzę, ale on ma tutaj super drapanko, ale super numerki wybrał.
Super. Jedziesz dalej. Jedziesz dalej.
Jedziemy dalej. Mati, super zdrapeczki wybrałeś.
Oj.
Gratulacje, kochani, brawa, serduszka.
Super, cieszymy się. Po co ten trzeci?
O Jezu, właśnie. Nie przedłużajmy, bo ja nie chcę takich długich tutaj odcinków was tutaj tak stresować. <laughs>
No daj, jeszcze dawaj, wydrap coś dla Mateusza.
Wydrap mu coś. Może drugą, tak jest. A może bonus mu wydrapiemy.
A właśnie, coś.
Ale zobaczcie, chuchnęłem, no będzie, później będzie w komentarzach.
No.
Na mnie chuchał. <laughs> Kochani, tu i co?
A, dobra, bonus, tak, tak.
Bonusik w szósteczce. Mati. Żadnego bonusa jeszcze nie było.
Nie było, nie było.
Czy tu będzie pierwszy? Aj, serduszko, Mati, za twoje zdrapeczki.
Serduszko, tak.
Bonusa, zobaczcie, żadnego bonusa w tej paczce. No i gra 25 u Mati drapie.
No i sprawdzamy.
Czyli co, tu będzie wygrana razy 1. Stówka. Nie, 30, czyli łącznie Mati wydrapał 9 dyszek.
Tak.
Piękny wynik.
Bardzo.
Piękny wynik.
Ale powiem Ci, że jestem w szoku.
Zapisz, kochanie. Zapisz, kochanie.
W szoku jestem, że tylko 3 zdrapki były wygrane.
Czyli co? Jak gdyby pół paczki nam się jak gdyby no zwróciło.
Na paczkę.
Widzom, nie wszystkim się zwróciło. Duże serduszko dla tych, którzy no tutaj 0 uzyskali. Najwięcej, zobaczcie, największym wygranym.
Bardzo dużo serduszko. Jest Mati!
Poczekajcie, oddalimy. Jest Mati, tu twoja ostatnia zdrapunia. Tutaj te 3 dyszki. No Mati, gratulacje. Wielkie serducho dla ciebie. Na drugim miejscu Paweł, 6 dyszek, także no zdrapunia, że tak powiem, zarobiła na sobie.
Oczywiście
Kaskę raczej wam tu wiadomo na konto odsyłamy, wiadomo, tak jak były wpłaty z tego, ale będziemy się kontaktować z wami oczywiście.
będziemy się mailem z Wami kontaktować. Tak, tak, oczywiście.
Gratulować wam i na odcinkach, i później po. Na pewno nie przed.
Na pewno nie przed, absolutnie.
<laughs> Nie będziemy zdradzali. A więc Dzięki za te wspólne drapanie tej paczki brylantów z nami.
Pozdrawiamy Was wszystkich cieplutko i wszystkich naszych widzów. Dziękujemy za subiki, za łapki i serduchem jesteśmy z Wami wszystkimi.
Mamy z wami wszystkimi, kochani.
Tak, buziaki.
Piękne, piękne buziaki dla was, piękne uśmiechy.
Pozdrawiamy cieplutko.
Pozdrawiamy jak zwykle serdecznie. Pa, pa!
Do zobaczenia, pa.